Cześć! Dzisiaj chciałabym Was zachęcić do pomocy w Fundacji Judyta. Jest to fundacja wspomagająca szczeniaki i potrzebują teraz tych rzeczy. Potrzebne są im między innymi karma Breed Monoprotein Rabbit i inne karmy takie, które są tu wymienione. Oraz gryzaki naturalne, na przykład uszy, ścięgna, takie suszone, smycze minimum dwa metry, linki treningowe, zabawki albo olej z łososia oraz takie środki czystości. Oczywiście, jeśli ktoś nie chce kupować karmy, może po prostu wspomóc zbiórkę, przelewając blik. To jest na ich stronie, trzeba wejść w strona, a potem wsparcie. Przypominam nazwę Fundacja Judyta. Oraz można zorganizować taką zbiórkę u siebie w szkole. Tak jak na przykład w naszej. To tyle na dziś. Lajkujcie i komentujcie, żeby więcej osób widziało. Pa, pa!